Nagram filmik, tym będę holował, bo jestem pomysłowy dziapeto, więc tu na hak, tu podłączyłem dyszel, tu jest pacjent. No raz chodzi skrzynia biegów automatyczna, raz nie. Będę musiał założyć na dyszel, zaraz ktoś mi pokaże, pokaże, pomoże. Wjechałem na trapy, żeby łatwiej było zakładać mi tutaj i to wygląda w następujący sposób. Tu liny są przełożone metalowe, tu jest naciąg, no i z drugiej strony dokładnie to samo. Tak to wygląda. Zaraz pierwsza jazda, zobaczymy, jak to w ogóle będzie chodzić. I tu jest skrzynia półautomatyczna, więc powinno być wszystko ok. Na razie działa, ale jest jakiś błąd elektroniczny i wyrzuca error na skrzyni i niestety auto musi wrócić do warsztatu, w którym był pierwotnie robiony. To tyle.